Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Na początku chciałem Was przeprosić za ten piąty odcinek, ale nie wiem, co się stało. U mnie jest wszystko ok na komputerze, a tak jak już sami widzicie, na YouTube coś się popsuło. Mm, ale chyba nie chcę usuwać tego odcinka, bo tam jest jedynie, nie wiem, pięć minut stracone, więc jakoś to z tym zarazi-, zaradzimy. Mm, to jest jedna informacja, tak więc jeszcze raz Was bardzo przepraszam za to. A druga jest taka, że jutro możecie się czegoś nowego spodziewać na kanale. Yy, szczegółów Wam nie zdradzę, bo nie chcę. Chcę, żeby to była niespodzianka. Ale myślę, że jutro tak gdzieś koło, no przed dwudziestą, czyli dzi-, między dziewiętnastą a dwudziestą, może troszeczkę wcześniej. Oczywiście na Facebooku się dowiecie wcześniej, bo już się dowiecie, jak zacznę wrzucać filmik, że będzie, więc będzie informacja wcześniej, dlatego możecie lajkować. No a jak nie, no to poczekacie na, na YouTube. Myślę, że między dziewiętnastą a dwudziestą powinien się ukazać. Co dokładnie, to zobaczycie. Nic wam nie zdradzę. Tak więc jeszcze raz przepraszam, dziękuję za uwagę. No i komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Cześć!